Witajcie moi kochani, z tej strony Brateusz, a dziś salon fryzjerski. Zobaczmy, musimy sobie stworzyć salon. No, ja powiem tak, moja fryzura jest idealna, więc raczej nie trzeba, ale pewnie ktoś wpadnie. Dobra, kupujmy drzwi. Mamy to. Dobra, mamy stację roboczą jakąś. Takie chcę. Git. Ulepsz. No ale nie mamy pieniędzy. Jak to się robi pieniądze, moi drodzy? Halo, halo. O, nowy klient wszedł. Siemano, ziomuś. Elo. No hej. Klikamy na niego. Dobra. A, służ klientowi. O, to my mu... O, proszę, myjemy głowę. Ogarnięty, proszę bardzo. Uy. <laughs> Co to było, widzowie? No dobra. Halo? No i co? Gdzie są moje pieniądze? Nie no. Tak się bawić nie będziemy. Ty. Nie ma pieniędzy. Coś jest nie tak, widzowie, z tą grą chyba. No myjemy. 420. No i co ci się nie podoba? Gościu, dawaj to siano. Oho. No nie wiem. A, tu jest gotówka do odebrania, dobra. <laughs> Już myślałem, że nas robią w tytole. Ulepsz. Wow. Roślina dekoracyjna, proszę bardzo. Witaj. Hej. Zapraszam. Proszę bardzo, już tutaj. O, ale ci zrobiłem fryzjomuś. 800 nam da. No to chodź i daj. No tutaj co sekundę mamy 40. Dobra, weźmiemy sobie. Zobaczmy, kosz możemy kupić. Roślinę dekoracyjną możemy kupić. Zautomatyzować możemy za 10 koła. 10 tysięcy w portfelu.
No witam, dzień dobry, zapraszam. Mamy wolne, tak. Proszę bardzo. Niech pan usiądzie. Mhm. Nie ma sprawy. Czemu oni się tak rzucają? <laughs> No nieźle. Nieźle, nieźle. Dobra. 3000. No jeszcze zautomatyzujemy sobie to. Co tu mamy jeszcze? A to wszystko za Robuxy, to nie. Za Robuxy nie. Nie. Nie chcę. Okej, tutaj co mogę kupić? Nowy klient. Witam klienta. Dzień dobry. Zapraszam. Ale się buja, ty. <laughs> Dobra. Wow, 1500. Dobra. Okej. Jeszcze jednego klienta trzeba i będziemy mieli już na zautomatyzowanie tego. Ciekawe, czy tutaj jest jakieś drugie piętro też? Chociaż chyba nie ma. Ale dobra. Witam. Dzień dobry. O, elo, elo. Zapraszam. Chodź, chodź. Tutaj, tutaj. Tu. No. Proszę bardzo. Nie no, ja ci taką fryzurę odwaliłem, ty mi tylko 585 dolarów? Kolego! No dobra. Mamy już 10 koła. Idziemy zautomatyzować. Okej, i czy oni teraz sami będą tutaj siadać? Zobaczmy. Zobaczmy. Halo. Halo, klient jakiś potrzebny na raz. Wolne mamy, wolne. Duże półki kupimy. O, klient. No i dobra, musimy na niego kliknąć, czy nie? Ta, trzeba klikać. Ajajaj. Myślałem, że sami będą tam dziubać sobie. Tak byśmy mogli iść poawczyć, a w każdym tycoonie, ale no. Ale tu przynajmniej są umyje, no dobra. Gościu. Idź stąd. Kamera bezpieczeństwa. Dobra. No okej. Ile mamy? 3700, dawaj. Coś kupimy. Roślina. Produkty kupimy. Ło. Roślina. A, bo to każdy upgrade daje nam 10 na sekundę chyba. Przynajmniej na to wychodzi aktualnie. Dzień dobry. Proszę tam iść się ogarniać.
A jeszcze żeby mieć 3 koła. Kupimy lampę. No, 10 więcej nam daje, ok. No. Wskazówka. A to jest ten chyba. Napiwek. No, to mi się podoba, takich lubię, ty. Dobrze robisz. Stacja robocza. Beżowa toaletka jest za 5 koła. 5 koła. Idziemy po kasę. A ty zapraszam. Będziemy mieli Będziemy mogli mieć dwóch klientów na raz. Dobra. Nie ma siana. Idź do bociana. Bang bang. Witam, zapraszam. Zapraszam serdecznie. Klimatyzator. O, następną stację roboczą możemy kupić. 14 tysięcy. No, szybciej wchodzą, no. Zapraszam. Zapraszam. Proszę bardzo. Proszę bardzo, niech pan idzie. O temu to trzeba pomóc. Dobra. Dobra, wracamy po krótkiej przerwie. Idziemy tutaj bach. Dwóch klientów mamy nowych. Proszę bardzo, witam klientów. Jeden tu niech się ogarnia sam, a ja tutaj panu pomogę. Proszę bardzo. O, to była świetna fryzura. Oni padają z tego, z zachwytu. Tak się cieszą. Dobra, mamy 17 tysięcy, bierzemy. I teraz tak. Czy tutaj już będziemy mogli coś kupywać? Na razie nie. Mamy jeszcze to. Tutaj zapraszam panią serdecznie. 18 tysięcy, żeby to zautomatyzować. Potem trzeba jeszcze stację robocze. Dobra, stacja robocza stać nas? Tak, dawaj. Różowa toaleta. I wtedy będzie więcej klientów, szybciej to będzie szło, nie widzowie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale za to trzeba patrzeć, gdzie siadają, bo temu się to spodobało. To. Wow. Magic. Nowy klient wszedł do salonu. Witam, witam. Zapraszam panią. Pani sobie, o. No i to mi się podoba. Pani niech tam siada, gdzie nas nie ma. Witam.
Witam, witam. Już panią tutaj ogarniam, proszę bardzo. Fryzjer Brateusz, do pani dyspozycji. Okej. O, siema ziom. Siemanko. Dobra. Na to też już nas stać. Fajnie. Witam. Też zapraszam. Już do pani idę. Witam. Proszę bardzo. Również panu proszę bardzo. Witam serdecznie. Zapraszam pana również. Niech pan sobie usiądzie. O, pan się sam ogarnie, a pani... Proszę bardzo. Dzisiaj co robimy? Pasemka. No dobra. Proszę bardzo. Oj, jednak przefarbowaliśmy. Tak jak pani chciała właśnie, tak jak mówiłem. Dobra, bierzemy kaskę. Ile kosztuje ta ostatnia stacja tutaj? O, też nas stać, okej. Lampa stołowa. No nie chcę kupić, bo nie mam pieniędzy. Leave me alone. Dobra. Jedziemy z wami. Proszę bardzo. Strzyżonko. Raz. I dwa. I trzy. I zapraszam kolejnego klienta. Proszę bardzo. Dobra, to zautomatyzujemy. To będziemy musieli tutaj tych trzech jeszcze podziabać. Witam klienta nowego, zapraszam. Dobra. Kupimy jeszcze to i to. I no to już nas nie stać. Kurde, rozkręca się ten biznes, widzowie. Gdzie? Jest giga dobrze. Proszę bardzo, tutaj bach. I bach. I tutaj dla pani też, proszę. Nie ma sprawy, proszę, jaki dywanik. 50 koła już tutaj mamy. Dobra. Weźmiemy to, to, to. Idziemy tutaj pani pomóc. Wy. Dawaj, dawaj.
Nie no. Dużo ich. Już idę, już idę. Nie wszyscy na raz. Witam, witam. Tak jest, można, można. Śmiało. Śmiało, śmiało, jest nas mało. Uff. Szalony dzień w pracy wam powiem, widzowie. O, bogaty klient. No, siema. No. Proszę bardzo, już tutaj wszystko szybko, bach. 60 koła nam dano i pięknie, no. Bierzemy kaskę. Bierzemy kaskę i teraz tak. Tu robimy, bo tam się ten i już nie jest zajęte. Ej, automatyzujemy. Tego zautomatyzujemy. Aha, mówię, że jest zajęte, no ale nie jest, no dobra. Do tego jeszcze będziemy musieli zautomatyzować. Ale jeszcze nie mamy tyle. Zaraz będziemy mieli. Witam, witam, witam. Zapraszam, zapraszam. Okej. Proszę bardzo, ręczne strzyżonko od Brateusza, proszę. Jak najbardziej można kartą płacić, tak. Oczywiście. Nowy klient, siemanko. Dobra, mamy zautomatyzowane wszystko, więc fajnie. Wystarczy teraz klikać sobie na klientów, już w końcu się dorobiliśmy, nie? Nie musimy my pracować. Ile można, no widzowie, ja już naprawdę tak mi ręce bolą od tych nożyczek. Żeby to strzyc. Dobra, 40 tysięcy mamy, to można tu kupić fotel do masażu. No witam, witam. Siema. Aha. I co? No i znowu ta... A, trzeba tylko włączyć, bo on nie umie. No to nieźle jak nie umie. Niezły gracz. Kosz. Lampa. Siema. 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 Jezu, ile tu tych ludzi. Ja jestem chyba jakimś bardzo dobrym tym fryzjerem. Co myślicie, widzowie? Brateusz Cox? No jaha.
Dobra. Mamy już te. Recepcja, to może nam się przydać. O, tu kolega. Trzymaj, włączę ci, bo Bambik jesteś. Znak powitalny, welcome. No, siemanko. Recepcja, zaraz kupimy. Już, już pani włączam. Nie ma sprawy. Kurde, jakoś mało teraz dają po 600. Nie wiem, albo mi się wydaje. No, witam nowych klientów. Już tutaj załączamy. Czy warto? Coś więcej dawało. No dobra. <clears throat> Masakra, tyle tu jest tego klikania, robienia. No. Już nas nie stać. Może oni mi tam kradną te pieniądze, ty. No nie stać nas znowu. Siema. Zapraszam wszystkich serdecznie. Proszę bardzo. Tak to tutaj wygląda, widzowie. Tak jak widzicie, fryzjer leci pełną parą. Dobra, mamy 70 tysięcy, tu jeszcze tego kakatka weźmiemy, włączymy mu od razu, baw się. Jezu, jeszcze półki są. No, witam. Witam. Witam i witam. Witam. Witam, witam. Bierzemy kaskę. Witam, tak, tak, dzień dobry, dzień dobry. Całe te półki. Wiedziałem, że po półkach coś będzie jeszcze. Ty się tam kręć na tym fotelu, gościu. Uff, ciężki żywot. Drzwi, kamera. Masakra. Widzowie. Ja nie nadążam. Chciałby kogoś by tu załatwić, żeby on nam tutaj pomagał. Tych ludzi przyjmował. Wtedy to by było łatwiejsze, a tak to... Drzwi.
Cześć, cześć. Znaczy, dzień dobry, dzień dobry. Witam. Witam serdecznie. No tu mamy zrobione. Uff. Dobra widzowie, zróbmy tak. Ja sobie tutaj podziabam i pokażę wam jeszcze, jak tutaj będzie zrobione. Też nie ma co, żebyście patrzyli, jak ja tu... Ja nawet nie mam czasu. Widzicie? Widzicie, jak ja muszę tutaj... Ech. Nowy klient. Dobra. Ja idę. Widzimy się za chwilę. Ziom. Dobra widzowie, witamy po przerwie. Ja już tutaj dużo nakupowałem. Pokażę wam tak. Kolejka stoi. No ja już nie mam siły na dziś, przepraszam was. Zobaczcie, tak tutaj się to prezentuje. Tu mamy recepcję. Proszę bardzo, tutaj możemy przyjmować. I tutaj stanowisko, proszę bardzo, wszystko zautomatyzowane, pięknie zrobione. Oprócz tego milionerem zostałem. <laughs> O Jezu, ale cringe. <laughs> Dobra, najfajniejsze, co tutaj mogę wam pokazać jeszcze, jest piwnica. Tutaj właśnie mamy jeszcze do zrobienia dużo. I tutaj właśnie będę chował tych, którzy nie są zadowoleni z swojej fryzury. Żartowałem jak coś. No, także tak to tutaj wyglądało, moi kochani. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie do końca. Wy klasycznie sub, like, dzwoneczek. No i widzimy się oczywiście w następnych odcineczkach. Pa, pa, pa!